Co u mnie? Jak widać, jestem w trakcie przemeblowania w tym akwarium. Już część roślin wyciąłem. Tutaj tą arkwatę z tyłu. Pełen słoik. Prawda, roślina gęsto się zarosła. Częściowo wyciąłem już tą Ludwigi Mini Red. Z tyłu tamte roślinki też powycinałem, posadziłem je w doniczce, gdyż w tamtym miejscu tworzą się strefy beztlenowe i gniją mi roślinki od spodu. Zobaczymy, czy to, to, czy to zda egzamin. Co będziemy dzisiaj robić? Trawka Acicularis wyrywam całkowicie. Nie chce mi rosnąć, bo ma za mało światła. W to miejsce pójdzie Japanika, będzie rozsadzona po całości. Tą kryptokorynę przesadzimy w to miejsce. Tej Heńka wytniemy, posadzimy go obok. Też zrobię selekcję, żeby <clears throat> część roślin, które już są wyrwane, pływają po powierzchni. Oczywiście brzanki e, strasznie lubią się psucić i tą jedną roślinkę no, na potęgę wyrywają, tak samo e, przy, przy tego pożaru mi stożki wzrostu aromatice. Bardzo nieładne rybki. E, co jeszcze? No, jak już mówiłem, ten mech stąd wylatuje, idzie do słoika. I największa operacja, jaka to na razie mnie czeka, to jest wyjęcie całkowicie z tyłu tej ścianki yy, słupka tego tła strukturalnego. I albo się z nim pożegnamy, albo będzie odrestaurowane i, i będzie ten yy, nalot z krasnala, czy, czy co tam w ogóle to jest, traktowane wodą utlenioną i będzie szorowane wszystko. Także na dzień dobry już ile dało się roślin pistwi w głębki wyciąłem. Resztę roślin na razie zostawię. Do spuszczę tyle wody, ile się uda, żeby jej uratować. Jak co sobotę robię podmianki. Tak też teraz zrobię taką większą operację, trochę namniejszam. Zaburzę to równowagą w tym akwarium i będę musiał z powrotem zbadać te parametry wody i to ustabilizować. No ale to coś za coś. Dobra, widzimy się już, jak będzie po, po całym tym zamieszaniu. Do zobaczenia. I witam już po pierwszej operacji wyjęcia tła z tyłu. Przecież nieprawda, że akwarium wygląda teraz totalnie inaczej. Nie wiem, czy tak nie zostawić to. Aczkolwiek z tyłu będzie widać węże i tak dalej, ale Zobaczymy, jak to już skończę to robić. Jaka zapadnie decyzja. <clears throat> A tło wygląda tak. Jak widać, nie widać. Czarne. Część łupków podrywałem, bo już praktycznie odchodziła, reszta jest naprawdę solidnie przyklejona. Zostało mi tylko to wyszorować, yy, odtłuścić, przykleić jeszcze raz, zostawić to na kilka godzin, żeby yy, dobrze związała yy, silikon akwarystyczny, żeby dobrze związał. I zobaczymy, jak to będzie wygląda. Planuję być może na górę mech, bo tam jest więcej światła i tam się przyjmie. Aczkolwiek w moim akwarium chyba mchu więcej nie będę chciał, bo to się strasznie odrywa pleni po całym zbiorniku. Także do zobaczenia za chwilę. Zobaczcie tylko, jak to skwierczy. Tak giną krasnale. No i już koniec roboty na dzisiaj. Jak widać, z tyłu jednak ścianki nie zostawiłem. Postanowiłem ją całkowicie rozebrać, wygotować. Yy, zrobię ją od początku, tak jak się należy. <clears throat> Myślę, że w poniedziałek dalej będę kontynuował pracę z tym akwarium. Zostało mi jeszcze tylko arkwata do wycięcia i posadzenia od nowa. Jak widać, e, Japanika posadzona. Myślę, że to się zagęści, jak nie to będziemy to przycinać systematycznie, żeby była gęstsza. Tutaj jest ta kryptokoryna, którą przesadziłem. Bardzo fajna, bardzo ładna. Heniek. No, posadziłem go tak gęsto jak się dało. Myślę, że jak wyrośnie, będzie naprawdę e, ładnie gęsty. Tutaj jak widać e, Ludwigia Mini Red. Już trochę tak goło wszystko wygląda. Tak patrząc na to akwarium, no dziwne wrażenie, nie ma tej ścianki z tyłu. Jest taka pustka z tyłu. No nie wiem, jeżeli podoba się Wam taki wygląd akwarium bez tego tła, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli ma być tło z powrotem, to łapkę w dół. W ten sposób dacie mi znać, no, doradzicie mi, co mam zrobić z tym akwarium. Myślę, że po to prowadzę ten kanał, żeby dzielić się z Wami moją pasją i też trochę od Was zaczerpnąć opinii i porad. Także jeżeli możecie, to zostawcie albo łapkę w górę, albo łapkę w dół. <clears throat> Dobra, następny film kręcę w poniedziałek. No na razie.